Czy budowanie właśnie takich relacji z y, uczniami, pozytywnych, ogólnie pozytywnych relacji, pomaga ci w pracy?
Mhm. Mm, ale z uczniami czy w ogóle z pacjentami?
I e, pytam, no, z uczniami.
Z uczniami? E, zdecydowanie.
Mhm.
Zdecydowanie. E, jeżeli masz osobę, bo
Właśnie dla, dlaczego tak? I, i rozwiń to.
z kim chcesz rozmawiać?
Mhm.
Z ludźmi, których nie znasz, lepiej ci się współpracuje, czy z kimś, z kim wiesz, że masz jakiś wspólny temat?
No zdecydowanie z tymi drugimi.
No to masz odpowiedź.
Mhm.
I teraz trudno jest znaleźć sobie w grupie, która ma dwadzieścia osób, tak żeby z każdym mieć dobrą relację, ale jeżeli nawiążesz z piętnastoma, to już jest dobrze.
Mhm. Mhm.
Potem ta szesnasta, siedemnasta zawsze, tak, zawsze jest tak, że mm, w grupie są osoby bardziej ekstrawertyczne i bardziej introwertyczne i są ludzie, którym zależy na tym, żeby zostawić ich w spokoju.
To już się udziela też grupie. Mhm. Mhm.
Okej, to ja to akceptuję, ja też tak mam. Więc yy, zostawiam je w spokoju i one się z tego cieszą. Ja wiem, że to są fajne zajęcia, bo nie muszę odpowiadać.
Mhm.
Że w ogóle na moich zajęciach nie ma czegoś takiego jak pytanka, bo uważam, że to jest głupi sposób sprawdzania wiedzy.
Mhm.
Zresztą w ogóle od twoich czasów do obecnych czasów mi się też to mocno poprzestawiało z tą wiedzą i sprawdzianami.
Właśnie słyszałem, no znaczy ja cię, wiesz, obserwuję na Facebooku, na, na YouTubie, więc gdzieś mi się tam przewija, o, a za moich czasów tego nie było.
No. Tak, no. Człowiek się rozwija.
<laughs> Mapkę widziałem, rysowałeś.
Ja, ja, ja też, ja też e, oglądam dużo psychologicznych treści, takich właśnie jak nawiązywać kontakty, jak się wysławiać, jak się komunikować.
Mhm.
Po pierwsze do pracy z pacjentami, po drugie do pracy ze słuchaczami, żeby...
I do kanału.
Do kanału też. <laughs> Ale tam jest troszkę inna komunikacja, ale po to, żeby właśnie być lepiej zrozumianym, um, myślę, że to bardzo ułatwia budowanie relacji. Jak się zbuduje relację, nieważne czy ze słuchaczem, ze słuchaczem, ze słuchaczem, dobra, z, ze słuchaczem, czy z pacjentem, to to się będzie opłacało.
Ze słuchaczem. Mhm. Mhm.
Bo mówię, tak jak, tak jak powiedziałem już, łatwiej się pracuje z kimś, z kim ma się, z kim ma się dobre relacje i tak naprawdę te relacje można zbudować już na pierwszych zajęciach, e, nawet przed zajęciami.
Tak.
Ostatnio też miałem taką akcję moją standardową. E, jakby ja już poznałem słuchaczy, zanim miałem z nimi zajęcia.
Okej. E, przez y, fizjonaukę?
No, także. Nie, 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 nie opowiadałem ci nigdy.
Nie.
E, to wyobraź sobie, że miałem jedną grupę, z którą kończyłem o godzinie piętnastej pięć, a drugą grupę miałem piętnasta dziesięć.
Mhm.
Troszeczkę szybciej skończyłem z tą pierwszą, nie robiliśmy przerw i byłem sam w sali. No więc wyszedłem, wziąłem tylko sobie dziennik do torby, siadłem przed salą, którą zamknąłem i czekam. No i ci z nowego semestru zaczęli przychodzić, nie?
Myślę, że jesteś...
I myśleli, że jestem słuchaczem. No więc mówię, cześć, jestem Przemek, tam Dorota, Kasia i ten, mówię, super fajnie, wy też tutaj czekacie? Tak, nie? I w ogóle mówię, no debil się spóźnia, nie?
<laughs> Ja, trzeba to było nagrywać.
Jakby...
Prank jak nic.
No i tak z dziesięć minut i mówię, dobra, myślicie, że ten, że już powinniśmy mieć zajęcie? I tak, tak, od dziesięciu minut. Ja mówię, dobra, no to chodźcie, nie? I wchodzę. I wiesz, robię takie...
Ej, ale ty... Ja mówię, tak, tak, chodźcie, chodźcie, nie? I takie, ale tak nie wolno! Ja mówię, czemu? No właśnie się poznaliśmy, cześć, Dorota i tak dalej, nie?
O, mamo.
I to mi się zdarzyło chyba ze trzema, z trzema grupami coś takiego już zrobić.
Ja.
I jest coraz trudniej.
Ale mega. Mega.
Jest coraz trudniej, bo ludzie mnie rozpoznają właśnie mhm. przez, e, przez kanał, ale trafiłem na taką grupę, która była totalnie e, na zimno podeszła, więc, e, więc można, można w ten sposób. I jakby z miejsca już masz, że ta relacja może nie do końca jest taka w pełni poważna, bo ja nie uważam, żeby nauczyciel to był taki autorytet, który z katedry powinien tubalnym głosem ogłaszać prawdy objawione.
Mhm. Mhm.
Nie, jakby możesz normalnie gadać z uczniem, tak jak ja teraz z tobą gadam, ja tak samo gadam na zajęciach.
Mhm.
I jest tak, że na przykład moi słuchacze, dzięki temu, że buduję z nimi sobie relacje, to ja tak, słuchaj, a y, mam taką sprawę, czy możemy o tym pogadać, bo nie wiem, bo na przykład mm, miałem taką dziewczynę.
Dokładnie. Mhm.
Mój mąż złamał sobie obojczyk, czy mógłby przyjść na zajęcia, żebyśmy zobaczyli, co z nim... Ja mówię, świetnie, bo mamy diagnostykę, mamy pracownię fizjoterapii, mamy pracownię masażu, przyprowadzaj męża, nie? I mąż rzeczywiście przyszedł na kolejne zajęcia, zrobiliśmy mu diagnostykę, cała grupa na to patrzyła, jakby to jest jedyne, jedyne mm, zastrzeżenie, że możesz, ale jest na forum, nie?
Mhm.
Żeby wszyscy z tego czerpali wiedzę.
Mhm. Tak, tak.
Nie wiem, inna osoba ostatnio na, w weekend mówiła, słuchaj, bo mam opis rentgenu, czy możesz mi powiedzieć, co to znaczy? Ja mówię, świetnie, bo mam diagnostykę, więc idealnie się wpisuję w temat. Ty chcesz to wiedzieć, ja chcę ci to przekazać. Jakby tylko, że na forum ja to będę czytał na głos.
Mhm.
Nie ma problemu. Więc
A to jest fajne, bo to właśnie mm, to są wtedy prawdziwe warunki, a nie takie sztuczne, że no, robimy niby masaż w rwie kulszowej, ale ktoś nie ma rwy kulszowej.
tak.
No to to jest takie...
Tak, znaczy to nie zawsze się zdarzy, bo najczęściej jest tak, że nie ma rwy kulszowej, ale chodzi...
No, no tak, nie, no wiadomo, ale jak już jest taki przypadek, to lepiej na prawdziwym przypadku.
Mhm. Wykorzystać. Ale chodzi mi o to, że w tym akurat, bo masz rację, ale ja dążyłem do tego, że gdybym nie miał zbudowanej tej relacji, to oni by mi tego nie zaproponowali, nie podeszli do mnie, bo kto normalny podchodzi do nauczyciela i mówi, ej, słuchaj, bo w sumie chciałbym, żebyś mi coś przeczytał i wytłumaczył.
Mhm. Mhm.
No jakby, wiesz, ja bym się bał do moich nauczycieli tak podejść. Bym podszedł i bym się, bym się bał, że mnie spali jakiś taki laser z oczu, nie?
W zasadzie to ja też.
I, i co się dzieje, bo była zbyt wysoka różnica autorytetu. A ja staram się obniżać swój autorytet, dlatego na zajęciach, jeżeli są anegdoty, to one są najczęściej o mnie i o mojej rodzinie. Jakby w moich anegdotach moja żona jest zawsze tą straszną, ja jestem tym totalnym pantoflem, ale nie mogę się skarżyć, bo to jest nasza wspólna decyzja i tak dalej, i tak dalej, nie? Bo jak się chcesz z kogoś śmiać, to najlepiej z siebie, dzięki temu stajesz się bardziej ludzki. I te osoby, które mnie słuchają, mówią, mm, fajnie.
A nie myślałeś o stand-upie?
Nie, proszę cię.
Myślę, że byłbyś w tym dobry.
Nie, nie.
<laughs>
<laughs> Nie, no co ty. Nie, tam
Ale miałbyś sporo historii do opowiadania. I to prawdziwych.
Tak, ale najlepsi stand-uperzy chyba tak robią, że biorą prawdziwą historię, troszeczkę ją tam dokolorowują i tak dalej.
Mhm.
Jakbyś popracował czternaście lat z pacjentami, to też byś miał masę prawdziwych historii, z czego ja przez cztery lata pracowałem w przychodni.
Też bym miał. No.
I pracowanie w przychodni to jest jednocześnie dwieście pacjentów dziennie.
Mhm.
To jest przemiał ludu, to jest masakra, ale ci pacjenci gadają.
Mhm.
I jakby ja wiem wszystko o chorobie kota sąsiadki, mojej pacjentki. Głowa tam pff, rośnie, nie? Ale te historie się zbierają. I jakby, no... Na przykład wiem, żeby nigdy pacjentowi, który jest na to niegotowy, nie powiedzieć, że ma S K S.
Okej. <laughs>
<laughs> Bo potem pacjentka...
Ale ja też właśnie uważam, e, sprawdzam tak, e, komu mogę powiedzieć. A ma pan po prostu S K S.
Mhm. Ja tak rzuciłem, rzuciłem na zimno po prostu do osoby niesprawdzonej i pani się zapytała już takim poważnym tonem, co to za, co to za jednostka chorobowa.
Co to jest?
I ja przez cztery minuty, bo tam robiłem krio albo ultradźwięk, ja przez nie, trzy minuty krioterapii po prostu byłem zlany potem i tłumaczyłem, że to z łaciny pochodzi, wiąże się z degeneracją chrząstek. No po prostu opisałem proces starzenia się, tylko bez tego K w środku, nie? Opisałem i my mieliśmy coś takiego, że yy, były takie boksy kotarami zasłonięte i to były kabinki na ten.
Mhm. Też się śmiał?
I ta pani wyszła, tak, ja wychodzę taki cały zgrzany, a wszystkie moje koleżanki stoją i tak po prostu taki szpaler klaskają. <laughs> Więc jakby wtedy się nauczyłem, że nie należy wszystkiego wszystkim mówić.
<laughs> Mhm.
Nie? I to jest cenna lekcja, mogło pójść gorzej. W sensie ja też mam taką zdolność do improwizacji dosyć szybkiej, więc to się przydaje w życiu.
Mhm.
Dobra. Więc relacja z uczniami tak, z pacjentami też i można ją fajnie budować od pierwszych zajęć. Wystarczy właśnie to, co ty teraz robisz, ty słuchasz głównie, nie?
Mhm.
I jest tak, że ludzie lubią osoby, które słuchają. Bo my zazwyczaj paplemy, paplemy, paplamy, paplemy, no gadamy cały czas o sobie i tam, a u mnie coś tam, coś tam.
Tak.
A osoba, która słucha, jest odbierana jako taka, ej, ona jest interesująca, bo chciała mi poświęcić swój czas, a nie zagadała mnie na śmierć.
Mhm. A najlepiej, jak ja jeszcze o coś dopytam, co ty powiedziałeś, bo, bo pokazuję zainteresowanie, a ty dalej możesz wtedy tak gadać.
Mhm. Pokazujesz... Tak, i, i ja to wykorzystuję w ten sposób, że jak przychodzą słuchacze, to mówię, cześć, jestem Przemek, jestem fizjoterapeutą i w sumie to jest tylko to, co o mnie powinniście wiedzieć. Co u was słychać, nie wiem, czym się zajmujecie i na przykład ostatnio, yy, co u was dobrego, tak, to jest...
Co u was dobrego? Standardowe pytanie.
I ono zabija cały czas. Jest takie, ale czemu o to pytasz? Ale co się stało? Ja mówię, nie, spokojnie, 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 co dobrego, nie? Bo ludzie ciągle myślą o tym, co jest złe.
A po iluś, po iluś zajęciach chyba się przyzwyczajają?
Tak, i szukają tego dobrego i dzięki temu ich dni stają się rzeczywiście lepsze.
Mhm.
To jest trening optymizmu, ja sobie sam go robię i tak rzeczywiście jest.
Mhm.
I jest naukowo udowodnione, że pięć pozytywnych rzeczy zwalcza jedną negatywną.
Więc, bo nasze mózgi są, są e, przechylone w stronę właśnie tego negatywnego, co nas może złego spotkać i potrzeba pięciu pozytywów, żeby zrównoważyć jeden negatyw, więc jest naprawdę ogrom do zrobienia, nie?
Okej. Aż pięć. Negatyw. Mhm.
I teraz e, spróbuj sobie, słuchaczu, widzu, znaleźć pięć pozytywnych rzeczy, które cię dzisiaj spotkały.
Tak.
Boże, jeżeli to jest ósma rano i tego słuchasz, to będzie ciężko, nie? Ale, ale o dwudziestej już spokojnie.
<laughs>
No i e, właśnie dostałem nową grupę i mówię do dziewczyny takiej totalna, odklejona od rzeczywistości, jest mega sympatyczna, ale z różnych powodów odklejona od rzeczywistości. I ona mówi, że ona to gra na komputerze. Ja mówię, świetnie, w co? No nie wiem, tam w Counter-Strike'a i tak dalej. Ja mówię, świetnie, wow, grałem kiedyś z moim kuzynem, jestem totalną łajzą, jak tobie idzie? Ona mówi, że półzawodowo. Ja mówię, super, opowiedz mi o tym.
Wow.
I przez kolejne dziesięć minut, ja wiem, że były jakieś tam zajęcia. Chyba. E, albo czasami to jest na przerwie. Ona mi gadała o Counter-Strike'u. I my się teraz lubimy, bo ona mogła się wygadać, reszta słuchała i po prostu takie, ej, serio, to można do takiego czegoś dojść, nie?
Super. Mhm.
Wy też teraz słuchacie o Counter-Strike'u, a w sumie, że ktoś gadał o Counter-Strike'u. I w ten sposób można budować relacje. Więc czasami dać się wygadać drugiej osobie jest spoko.
Ale jak można też mm, głęboko odkryć, bo gdybyś, gdyby to się skończyło, a grałam na komputerze, no to tak, a grała na komputerze, ale ma nudne życie, jakie to, to jest słabe czy coś, a, a potem tak, ja, półzawodowo.
Mhm. Nie, ja zawsze ten, ja zawsze drążę. Ja zawsze drążę.
<laughs>
Zawsze drążę i ostatnio, nie wiem, gadałem z dziewczyną już po zajęciach o tym, że ona ma dziwne buty do roweru. Ja mówię, ej, ale czemu to są takie dziwne buty? Bo to są takie wpinane pedały, nie? Ja mówię, o, masz taki wpinany rower?
Mhm.
Chodź, mogę zobaczyć, nie? A mogę dotknąć, a mogę ten? I ona mi przez piętnaście minut po zajęciach opowiadała o tych rowerach, nie? Jakby, wiesz, nie wiem, czy mi się to w życiu przyda.
Mhm.
Do anegdoty, że dziwne buty.
Do anegdoty <laughs> jest co opowiadać.
Ale ona się cieszyła tym, że mogła popowiadać. A ja się cieszyłem tym, że mogę posłuchać, bo to też jest ważne, że jeżeli się słucha, to trzeba się z tego cieszyć.
Mhm.
Jakby być zadowolonym nie jest tak, że no dobra, ale w co grasz? Aha, to fascynujące.
Okej.
Nie, jakby dzięki.
Dzięki. Następny. <laughs>
<laughs> Tak, to nie buduje relacji. Ludzie są świetni w tym, żeby rozpoznawać ton głosu i intencje drugiej osoby, bo mamy neurony lustrzane.
No. Mhm. O ile działają.
No, wszystkim działają, chyba że jesteś psychopatą. To wtedy nie ziewasz. Tak, to wtedy robisz tak, że e, psychopaci i małe dzieci nie ziewają, bo nie mają rozwiniętej em- empatii.
Podobno, no. Słyszałem. <laughs> Mhm.
Nie? Ja mam na jakimś tam niskim poziomie, więc ziewam, e, ale małe dzieci też nie ziewają. W sensie ziewanie jest zaraźliwe i normalnie my sprawdzamy w ten sposób poziom empatii innej osoby, chyba że się nudzisz, no to wtedy też jest tak.
Mhm.
Dobra, nie będę ziewał, bo teraz zaczniesz. Lecimy dalej.
Dobra. Zostajemy jeszcze w temacie relacji, bo też uważam, że budowanie relacji ma bardzo dużo sensu, ale nie każdy tak uważa.
Mhm. Mhm.
I jest na przykład dyrekcja, która zwracała ci uwagę, że z, za bardzo spoufalasz się z uczniami, czy jak to...
Tak. Tak, rok, rok do roku.
Dlaczego? W sensie, o co im chodzi?
E...
Jak oni na przykład to argumentują, dlaczego w ogóle pojawiały się takie uwagi?
A. A czekaj, bo zadałeś dwa pytania. E, o co chodzi i czy, jak argumentują?
To odpowiedz na dwa.
Nie argumentują. W sensie,
Okej. No to do tego pierwszego <laughs> wróć pytanie.
e, tak, ja uważam, że to jest szkoła policealna.
Mhm.
Czyli chodzą do niej co najmniej dziewiętnastolatkowie. Bo to chyba tyle się ma, jak się pisze maturę.
Mhm.
No powiedzmy, że dziewiętnastolatkowie, plus minus.
No, z... tak.
Więc idziesz tam w wieku dziewiętnastu lat, to znaczy, że jesteś osobą pełnoletnią i prawdopodobnie, ja wiem, że to jest duża, duża prawdopodobność, w sensie tak nie jest, ale prawdopodobnie wiesz, co chcesz ze swoim życiem zrobić. W sensie, nie, ale nie poszedłeś tam, bo musisz.
O, <laughs> okej, no. No tak.
Poszedłeś tam, bo chociaż y, przez chwilę chciałeś.
Raczej nie. Mhm.
Dobra, więc teraz mamy osobę w miarę dojrzałą, na pewno pełnoletnią, która poszła na masaż i teraz mogę od niej wymagać, żeby mówiła do mnie panie profesorze. Świetnie, tylko ja po pierwsze nie jestem profesorem, ja się ledwo magistra dochlapałem. E, a po drugie, czy to sprawi, że ja się lepiej poczuję? Nie. W sensie ja nie mam potrzeby, żeby mnie tytułować.
Mhm.
E, to po pierwsze. Po drugie, czy to, że będę obniżał swój autorytet, sprawi, że będę gorzej przekazywał wiedzę?
No nie.
Prawdopodobnie nie, bo nie, <clears throat> nie, bo nie. Ponieważ mamy coś takiego, że jak ktoś nam mówi zbyt z wysokim autorytetem, to my się przed tym troszkę blokujemy.
Mhm.
I ja bym wolał, żeby te zajęcia były na zasadzie takiej trochę współpracy, z dyskusji ze słuchaczami, tak, ale żeby wymagać od nich czegoś, ale nie to, bo ja tak powiedziałem, tylko słuchajcie, zastanówmy się nad czymś, nie?
Dyskusji, myślenia. Mhm.
I ja mówię do moich słuchaczy, zwłaszcza, że niektórzy z nich są starsi ode mnie. Są ludzie, którzy mają po czterdzieści lat, ja mam teraz trzydzieści osiem. Są ludzie, którzy mają czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Mhm.
I jakby sześćdziesięciolatka ma do mnie mówić, e, panie Przemysławie, bo już Przemysławie to już w ogóle dramat. E, więc ja mówię najczęściej na pierwszych zajęciach, słuchajcie, ja mam na imię Przemek Karasiński, jestem magistrem fizjoterapii.
Mhm.
Zróbmy tak, że ja będę do was mówił po imieniu, bo mi tak będzie wygodniej.
Mhm.
Jeżeli będzie do was wygodniej, mówcie do mnie Przemek. Jeżeli chcecie, możecie mówić panie Przemku i jakby to wystarczy, bez żadnych magistrów i tak dalej, bo to głupio brzmi.
Mhm.
I teraz możesz sobie wybrać. Ja nie zmuszam nikogo, żeby się ze mną zakolegował, bo to nie chodzi o to, że my jesteśmy kolegami.
Mhm.